Ale się rozpadało na święta. Dzień dobry moi kochani, witajcie. Dzisiaj jest sobota, Wielka Sobota. Kończę gotowanie. Już chyba przygotowałam wszystko, co można było, co wy szykujecie na święta. Moja córka, tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, przyjeżdża. Ja właśnie w sumie wstawiam na rosół do żurka, bo u nas to taka tradycja. Niektórzy nie lubią żurka, więc go nie robią. A ja na śniadanie wielkanocne zawsze mam żurek. Taką małą miseczkę z białą kiełbaską, ale zawsze jest. A właśnie wstawiam garnek, taki wielki, bo to wiecie, żurek, potem będzie rosół z tego, także odleję sobie, robię wszystko, jak to mówią, na jeden raz. Dobra, niech się gotuje. Ja sobie dokończę moją herbatę, bo coś mnie zaczyna brzuch boleć. Chyba za dużo wszystkiego pomieszałam i jakoś tak nie za bardzo się czuję. Te święta zawsze <laughs> przysparzają problemów z brzuszkami, z jelitkami, bo człowiek trochę tego spróbuje, trochę tamtego, no bo to jednak przygotowuję wszystko, muszę wszystko posmakować. No i wiecie co? Po prostu mam rewolucję. Cieszę się w sumie, że już te święta nadeszły. Szkoda tylko, że pada, ale jest wiosna, deszcz jest potrzebny. No cóż, niestety, tego wybierać nie możemy. Musimy liczyć na to, co przyjdzie. No i tyle. Leon niczym się nie przejmuje, nie wiadomo, o co chodzi. Dlaczego wszyscy się tak krzątają? No co tu jest grane? Chodzi, pląta się pod nogami. Oh.
W sumie za dużo placków nie robiłam, zrobiłam tylko jeden, starczy. I tak nie wiem, czy zjemy, bo my raczej nie jesteśmy tacy zbytnio plackowi. Nikt poza nami tutaj nie będzie. Moja cała rodzina jest w Polsce, więc dla kogo mam tak naprawdę przygotowywać? To są tylko 2 dni, a ja idę w poniedziałek na nockę, więc ten czas świąteczny dla mnie się trochę szybciej skończy niż normalnie dla wszystkich. Moja córka w sumie dzisiaj jest w pracy, bo dzisiaj normalny dzień jest w pracy. No ja nie jestem, mam wolne. Rafał w sumie też ma wolne, ale nie wiem, gdzieś pojechał do garażu chyba. Nie lubi siedzieć w domu, kiedy ja gotuję, wiecie, krzątam się, wtedy mam za dużo nerwów, bo chcę to, tamto zrobić. Próbuję się przygotować zawsze dobrze do świąt, bo kocham święta, nie tylko dlatego, że jest wolne. Zobaczcie, wszystko mam <laughs> tutaj na balkonie, bo nie mam miejsca już w lodówce. I tu jest właśnie problem. Także i mięsko, placuszek, sałatki są po prostu na balkonie. Na dworzu jest, ogólnie jest niska temperatura, więc nic się nie popsuje. W sumie na moje szczęście nie świeci słońce. W sumie powiem Wam, że jak teraz tak patrzę, to trawa jest bardziej zielona i nawet tutaj takie to drzewko wypuściło te listki Gold Limy. Takie bardzo zielonkawe w sumie są, żółto-zielone. W sumie fajne, muszę przyznać. Ale wszystko nabrało naprawdę koloru. No widać, że każde z tych drzew potrzebowało wody. Słońce było, teraz jest potrzebna woda. A u Was jaka pogoda jest na święta? Też pada? Czy może macie słoneczko? A może, nie wiem, grad? <laughs> Bo różnie bywa. W kwietniu to praktycznie można się wszystkiego spodziewać, tak jak w marcu. Często, jak byłam małym dzieckiem, w kwietniu, jak była Wielkanoc, to musieliśmy chodzić w kozakach i szukać swoich prezentów, które zostawił zając w śniegu.
No. To była najfajniejsza zabawa, jaką można sobie wyobrazić. Szukać właśnie takich prezencików w śniegu. A jak byłam u mojej babci, moja babcia mieszkała na wsi, moja mama zawsze wieczorem przygotowywała takie fajne gniazdka z mchu, bo tam można było dużo znaleźć gałęzi, mchu i innych rzeczy. No w mieście niekoniecznie, ale jak właśnie byliśmy u mojej babci, to moja mama nam przygotowywała i wiecie co, jak rano wstawałyśmy po śniadaniu, szybkim pędem leciałyśmy właśnie tam, gdzie były te gniazdka. Cieszyłyśmy się ogromnie, w sumie nie dostawałyśmy nic do ubrania, żadnych zabawek, ale dla nas było największą frajdą, jak dostaliśmy pomarańcze, czekoladki, takie wielkie zające, które właściwie, gdy przyszliśmy do domu, mieliśmy zjedzone. Mój tato zawsze robił takie cukierki z tych zająców. Mój tato robił właśnie z tych takich figurek cukrowych, bo to też dostawałyśmy. Niekoniecznie to zjadałyśmy, ale potem mój tato właśnie na patelni przysmażał i robił z tego przepyszne cukierki. Wyobraźcie sobie, my już po prostu z patelni wyjadałyśmy. To były czasy, wiecie? Tak sobie teraz stoję i wspominam. A jak wy wspominacie swoje dzieciństwo? Co wy dostawaliście właśnie na Wielkanoc? Tradycją były zawsze słodycze. Nigdy się nie kupowało nic szczególnego. Czasami moim dzieciom kupowałam jakieś zabawki, takie drobnostki, ale to nie były jakieś wielkie, wyrachowane, wiecie, ekskluzywne prezenty. Nie, po prostu zając jest mały i nie ma takich dużych worków. Nie można go przeciążać. <laughs> Zawsze się z tego śmiałam. <laughs> Jak moje dzieci pytały: mamo, gwiazdor zawsze przynosi nam takie duże prezenty, a zając takie małe. No to znalazłam wytłumaczenie i potem już nigdy mnie nie pytały, dlaczego zając nie przynosi im wielkich prezentów. Możecie to wykorzystać u swoich dzieci. Jakby co.
Jak byłam w polskim sklepie, udało mi się kupić baranka, ale musiałam sama mu zrobić oczka i uszka. Udało mi się z ziela angielskiego i z liścia laurowego. Normalnie zawsze robiłam z listków bukszpanu, ale tutaj niestety nigdzie nie mam bukszpanu, więc trzeba kombinować. Słuchajcie, ale jako tako jest baranek na stół wielkanocny. Na śniadanko będzie dobrze smakował. No cóż, moi kochani, ja Wam życzę przyjemnych, wesołych, radosnych świąt wielkanocnych w gronie rodzinnym przede wszystkim, żeby ten czas był dla Was wyjątkowy i późniejsze dni również, bo to jest ważne. Nie tylko w święta jest rodzina, ale jest cały rok. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa!